Państwowej Szkół Sztuk Plastycznych, pana Piotra Roszyńskiego. Witam grono pedagogiczne, witam artystów plastyków i witam przede wszystkim autorów prac, czyli kandydatów na absolwentów tejże naszej uczelni artystycznej, artystycznej, jakim jest Kielecki Plastyk, w skrócie nazywając. Witam wszystkich, dla których spotkania w naszej galerii są miłą chwilą i spotkania ze sztuką są ważne. Bardzo, bardzo serdecznie witam. Proszę Państwa, wystawy naszej Kieleckiej Uczelni Artystycznej odbywają się od początku istnienia galerii. Od czasu zaistnienia tej galerii w tym miejscu, tu mają miejsce do roku te coroczne wystawy, z czego się bardzo cieszę i jest to stały kalendarz y, tych wystaw właśnie w okolicach matury i tutaj odbywają się również obrony prac maturalnych. Jest to, myślę, że dobry i mam nadzieję szczęśliwy początek jakże trudnej, ryzykownej drogi artystycznej, bo od talentu i od y, sukcesu artystycznego nie ma żadnych ubezpieczeń. Po prostu każdy musi je wypracować sobie sam i mam nadzieję, że kieleccy nauczyciele, artyści, wszyscy nauczyciele kieleckiego plastyka dokładają wszelkich starań, by przyszłym absolwentom wiodło się jak najlepiej i by przygotowanie ogólne i zawodowe i artystyczne mogło zaowocować na późniejszej drodze artystycznej i myślę, że zapewne wielu z Państwa pójdzie tą drogą i być może kiedyś będzie otrzymywało wielkie, szacowne nagrody w Polsce, poza granicami za swoje dzieła artystyczne.
I myślę, że, że życzę tego wszystkim, by tak to było. Wielu absolwentów kieleckiego plastyka zdobyło rozgłos międzynarodowy, zdobyło sukcesy artystyczne i ich dzieła no, zdobią różne miasta Europy, nie tylko w Polsce, nie tylko w Kielcach. Proszę Państwa, sam jestem też absolwentem kieleckiego plastyka, tym serdecznie witam swoich młodszych kolegów, koleżanki. Myślę, że, że ta wystawa będzie się cieszyła dużym powodzeniem jak co roku, bo nie tylko nasi stali bywalcy, a, ale liczne rodziny, które zawsze emocjonalnie towarzyszą y, sukcesom, y, początkom tego sukcesu artystycznego młodych kandydatów na artystów. Y, Proszę o bardziej szczegółowe omówienie dzisiejszego święta artystycznego pana dyrektora Piotra Rosińskiego.
Proszę Państwa, nasza wystawa oczywiście nawiązuje po raz kolejny do tradycji lat monograficznych, które w naszej szkole już od kilkunastu lat są realizowane. Przypomnę, że koncepcję takich lat stworzył mój poprzednik Tadeusz Maj. Ten rok poświęciliśmy kulturze świętokrzyskiej. Zamysł mój był taki, że wiadomo, że w dzisiejszych czasach mamy ten proces integracji europejskiej, który się toczy na naszych oczach, który też, w którym też my uczestniczymy i obserwujemy w tej tendencji jednoczącej się Europy, że tam się eksponuje regiony, małe ojczyzny, penetruje się kulturę tych regionów i tam się właśnie szuka dorobku, szuka się czegoś szczególnego. I właśnie myśląc o takiej penetracji rozpoczęliśmy Rok Świętokrzyski. Ta wystawa pokazuje, że nasi tegoroczni dyplomanci bardzo wnikliwie przy, przyglądali się naszemu regionowi i sam czasami się zastanawiałem, czy, czy nie popadną w jakieś takie stereotypy typu, typu Baba Jaga czy Pasiak i udało nam się. Nie popadliście w te stereotypy i bardzo istotnym jest fakt, że właśnie zainteresowaliście się tą kulturą naszą, tym naszym dorobkiem, dziedzictwem kulturowym, który jest na terenie ziemi świętokrzyskiej, a więc inspirowaliście się zabytkami bardzo słynnymi niekiedy. Dostrzegaliście piękno krajobrazu, dostrzegaliście ludzi, którzy ten teren wzbogacali swoją twórczością, którzy byli związani z tą ziemią i poświęciliście im swoje prace. Myślę, że ta wystawa właśnie też pokazuje to, że nasi absolwenci łączą ten moment kreatywności, projektowania z możliwościami warsztatowymi, a więc to wszystko, co, do, co robimy u nas w szkole. Chciałbym tutaj pogratulować przede wszystkim dyplomantom, no i oczywiście nauczycielom. I nie chciałbym tu dzielić na nauczycieli artystów i na nauczycieli przedmiotów ogólnokształcących. Myślę, że ta wasza twórczość, te prace, które tu pokazujecie, to jest rezultat pracy całego zespołu, a więc waszych możliwości intelektualnych, projektowych i, i manualnych. Także cieszę się bardzo z tej wystawy, gratuluję. Jest ona bliska sercu, nie tylko mojemu, ale myślę, że także jest bliska sercu pani wojewody, bo odnalazła też miejsca, które, które są jej bardzo bliskie i bardzo bym prosił panią wojewodę o podzielenie się swoimi refleksjami.
Szanowni Państwo, przyszło nam żyć w czasach, kiedy fascynujemy się kulturą europejską i światową. Ja od kilku lat śledzę tematykę prac dyplomowych naszej szkoły plastycznej. I kiedy usłyszałam w tym roku, że inspiracji będziecie szukać właśnie w naszej tradycji, w naszym bogactwie ziemi świętokrzyskiej, zastanawiałam się, jak do tego tematu młodzi ludzie podejdą, w jak dojrzały sposób. Tak czasem na co dzień wydaje nam się, że tu, gdzie żyjemy, jest najbardziej ubogo, najbardziej zwyczajnie i tak, tak po prostu nijak. Patrząc na Państwa prace, które są wytworem umiejętności i zdolności ludzi młodych, ale tworzonych i na których oddziaływali nauczyciele. Jestem pełna uznania za to otwarcie na to bogactwo ziemi świętokrzyskiej, na tą tradycję, kulturę, bogactwo technik wykazywanych i za to serdecznie Państwu dziękuję. Chciałabym życzyć, żeby Wasze wrodzone talenty i nabyte umiejętności w tej szkole i w przyszłych szkołach posłużyły Wam do budowania szczęścia rodzinnego. Żeby ta praca dawała Wam satysfakcję, bo tak bardzo świat artystyczny nam, technikom, nam, inżynierom, jest bardzo potrzebny. Tak mało czasu mamy na widzenie świata inaczej. To dzięki Państwu otwieramy oczy na urodę i piękno tej ziemi świętokrzyskiej i tego świata. Życzę wszystkiego najlepszego, żeby Wasze marzenia udało Wam się zrealizować w swoim dorosłym życiu. Dziękuję bardzo.
Chciałbym jeszcze tylko dodać, że w tym roku nasza wystawa jest wzbogacona jeszcze o ekspozycję na pierwszym piętrze. W tym roku mamy pierwszy raz absolwentów z nowego kierunku, z kierunku marketing dzieł sztuki i tam Państwo możecie zobaczyć ten nowy, no bardzo taki trudny dyplom z właśnie marketingowców naszych. Także zapraszam nie tylko na parterze, ale i na galerię, tak zwaną galerię na piętrze. Dziękuję.
Skoro już o tej części ekspozycji w Galerii na Piętrze, to chciałbym serdecznie podziękować szkole, że zajęła się bardzo trudnym tematem, jakim jest ewentualność przyozdobienia czy rozwiązania estetycznego tej naszej galerii, tego naszego budynku, yy, głównie z zewnątrz, i takie projekty młodych kandydatów na artystów, młodych absolwentów yy, przyszłej tego, tej szkoły. Te pierwsze propozycje są nam szczególnie miłe, bo one dotyczą czegoś, co jest w sercu miasta i co nie ma jeszcze kształtu na miarę yy, funkcji, jaką pełni. I myślę, że te pierwsze projekty mogą być pewną wskazówką do dalszych opracowań, oczywiście pod okiem konserwatorów, bo jest to obiekt zabytkowy również. I tutaj myślę, że pani Anna Piasecka, wojewódzki konserwator zabytków, będzie łaskawym okiem patrzyła. Serdecznie witam i będzie okiem łaskawym patrzyła na jakieś takie ciekawsze rozwiązanie wizualne właśnie serca miasta tutaj obok magistratu i myślę, że, że to do przyszłości należy takie właśnie rozwiązanie plastyczne, urbanistyczno-plastyczne, które no, wcześniej czy później będzie musiało nastąpić w najbliższym otoczeniu naszej galerii i dotyczące również naszej galerii. Serdecznie dziękuję i zapraszam Państwa do zwiedzenia wystawy, do skorzystania z obecności autorów, uczniów, opiekunów artystycznych, dyrekcji, bo to właśnie doroczne święto szkoły. Dziękuję bardzo.